Cześć wszystkim!
Cześć.
Dzisiaj chcemy zaprezentować Wam taką maszynę. Co to za maszyna jest, Adam?
Pilarka.
Jaka?
Pilarka.
Ele? Ele elektry?
Elektryczna.
Na akumulator?
A tam nie wiem.
Nie wiesz. A w jakim sklepie ją kupiliśmy?
Przebyłam piwa.
W jakim?
Reno.
W Leroy Merlin?
No.
Dobra, to przystąpimy do otwierania, nie? Zobaczymy, co jest w środku.
No.
Dobra, to otwieraj delikatnie.
Nie umiem.
Najpierw, najpierw może tu oberżnij. O, od boku. Później z tej strony. Tak. Zobaczymy, co jest w zestawie fajnego. I teraz tutaj oberżniemy to. Okay, o. Trzeba wcisnąć trochę. Jeszcze troszeczkę zostało. O, dobra, otwieramy.
Patrzcie jaka ładna pilarka.
Chodź, Mikołaj, kamerzysto, podsuń się do nas tu trochę. Zobaczymy, co tu jest w pudełku.
Ach, trudne.
Powoli, powoli, spokojnie.
To jest trudne w wyciąganiu.
To pudełko najpierw wyciągniemy. O, położymy tu.
O, to wyciągnięcie.
Teraz może to białe łatwo wyjdzie. Mikołaj, oddal trochę obiektyw. Poczekaj chwileczkę. Masz tutaj taką funkcję, możesz troszeczkę zrobić.
O, ciężkie jest, ale tam nie.
O, tak. O, będzie lepiej widać. Postawmy to tu na stole. Może to, tą książkę.
Może na dół to postawcie.
Co my, pokaż co, do kamery, co my tu mamy. Mamy książkę, taką instrukcję obsługi. Położymy ją tu obok.
Na dół może tą piłę połóżcie.
Poczekaj. O. Tu ją postawimy na tym krążku naszym. O, przesuniemy ją bliżej. Daj ją tu. O. Dobra. Odsuń trochę telefon, żeby lepiej było widać, co jest wszystko na stole. O, zobaczymy. Możemy jeszcze tutaj pudełko, pudełko możemy tu sfilmować. O, tu mamy.
Nie wygłupiaj się.
Tu możemy sfilmować pudełko, parametry tutaj na, na tą tabelkę najedź delikatnie. Poczekaj chwileczkę. Weź, przerzuć tutaj to. O, i teraz przysuń tu do tej tabelki. Tak, żeby całą było widać i powoli. Do góry. I oddal troszkę, żeby całą było widać. Za daleko, bliżej, przysuń. Tak, żeby ładnie było całą widać. O, o, tak i przytrzymaj stabilnie.
Ok. Yy, dobra, i zobaczymy, co mamy w zestawie tutaj. O, tu mamy jeszcze takie ważne dane tutaj. Pokaż, odsuń troszeczkę, nie tak blisko. Dobra. Że pilarka może przeciąć trzydzieści cztery centymetry średnicy drewno. Łańcuch jest trzy ósme cala. Yy, low profile, czyli pół dół to chyba to się nazywa.
No.
Yy, co my tutaj jeszcze mamy? pięćdziesiąt dwa ogniwa długość łańcucha. No i mamy silnik bezszczotkowy. Oczywiście pilarka jest akumulatorowa.
I elektryczna?
Akumulatorowa, elektryczna, tak jest. Dobra, odkładamy pudełko na bok. Co my tu możemy pokazać? Mamy taką oto pilarkę z silnikiem bezszczotkowym. Tak to wygląda. Taka maszyna z Leroy Merlin marketu. Kosztowała dziewięćset złotych.
Gdzie? No.
O, co tutaj leży? Adam mi tu pudełko podstawił. Dobra. O, dobrze, taką mamy maszynę. Jeszcze raz, mamy taką książkę. Okej.
Tu są jeszcze języki.
Dobrze. Mamy taką oto książkę. Tu mamy, mamy następne pudełeczko. O, potrzebujemy nożyka. Podasz mi nożyk? Leży tam na segmencie. Czerwony, daj. Zobaczymy, co jest w tym pudełeczku.
Chyba ten łańcuch.
No zaraz zobaczymy, co jest w pudełku tu. Zaplombowane nalepką. Nie musisz tak blisko przysuwać. Możesz odsunąć trochę, bo to będzie dość dobrze widać raczej. A tutaj mamy akumulator, taką wielką baterię. Tutaj mamy, o,
O, a tu mamy książeczkę.
instrukcja jakaś jest, tak? Aha, instrukcja do akumulatora. Akumulator ma, tutaj możesz pokazać też te dane.
O, przeczytamy sobie.
czterdzieści woltów, pięć amperogodzin.
Czytamy. Mm. Dobrze, że masz te panele fotowoltaiczne.
Podobno, mm, podobno zapewnia yy, trzydzieści minut pracy tej maszyny. Zobaczymy, przetestujemy to, jak to faktycznie będzie.
O, tu są te znaki ostrzegawcze.
Tam, Adam, ostrożnie z tym nożem, żebyś się nie zaciął. Dobra, tego pudełka tutaj nic nie mamy więcej. Dobra, tutaj. Chyba ci się udało.
Otwieramy to.
No to o, tu musisz język wciągnąć do góry. O. I teraz możesz otworzyć.
Mikołaj.
Tu jest coś takiego. O, nie wiem, to jest...
Kolejna chyba.
Czekaj, czekaj. A to co to będzie?
Kolejna bateria.
Jak tu mamy akumulator, to jeszcze akumulator musimy czymś co zrobić?
To ba- instrukcyjka.
Tu jest taka o, instrukcja do czego? Co to jest? Co to jest? To jest akumulator, to to jest?
Bateria do akumulatora?
Nie, to ładuje.
Akumulator?
No.
A to odkręcamy.
A, a jak to się nazywa, co ładuje akumulator?
Hmm.
Łado.
Wnik?
Wa.
Nie.
Ładowna.
Ładowa.
Rka.
Rka?
Ładowa.
Rka.
Ładowarka.
Nie.
Nie ładowarka?
Nie.
Ładowarka.
Pokaż książkę.
Tu jest napisane.
Ładowarka.
Przeczytaj.
Ładowarka. Po polsku i po chińsku.
Tata, można to otworzyć?
Dobrze.
I po rusku, i po czesku, i po słowiańsku.
Czyli mamy...
Tato, można?
Na, na razie nie. Po, poczekaj chwilę.
Po szkocku.
Na razie tutaj mamy to. Dobra, czyli mamy ładowarkę, mamy akumulator. Sprawdzamy, czy pasuje wszystko. Pięknie pasuje, idealnie. Ok, czyli mamy zapięte, nie ładuje się, bateria jest chyba naładowana wstępnie. Tu baterię jeszcze możemy, o, możemy pokazać, tu jest na baterii taki przycisk, są diody i możemy wcisnąć, zobaczyć, jak jest naładowana. Do siedemdziesięciu pięciu procent, tak? To są cztery diodki. Dobrze.
O, a, a jakbyście nie wiedzieli, to mamy jeszcze jeden odkurzacz, który się ładuje tak na baterię.
Ok. Odkurzacz odkurzaczem. Dobra, yy, ok, jeszcze mamy jedno pudełeczko do otworzenia w tym zestawie.
To chyba ten łańcuch.
Zaraz zobaczymy, co to jest.
O, sterki. Sterwins.
Mamy prowadnicę. Mamy prowadnicę z logiem Sterwins, a widać, że jest z firmy Oregon.
Mamy, mamy skrytkę
O, jeszcze scho... Wiesz, jak się to nazywa? Schowek. Schowek na, schowek na miecz to się popularnie mówi.
Aha, to jest schowek na miecz, czyli pochwa.
No.
i patrzcie.
Mhm.
Taki jakby schowek dla piły.
Może być, może być i pochwa.
Patrzcie, to jest, to jest piła.
O.
P I Ł A.
Sterki, Sterwins.
A tak naprawdę nazywa się to osłona łańcucha i prowadnicy od pilarki.
Rio. Perwins.
O, i jeszcze tutaj...
I osłania, osłona przed zarysowaniami.
Tak. Ale kręć tutaj nam dobrze, żeby wszystko było widać, bo tak w cały świat y, trzymasz, a rola kamerzysty polega na tym, żeby ładnie robić ujęcia.
O, patrzcie, jak się tutaj zapakowało ładnie.
I jeszcze mamy do tego tutaj łańcuch.
Ładnie tutaj się zapakowało.
Tak, tak.
Dobrze.
Dokładnie. Jeszcze, jeszcze mamy łańcuch tutaj do zestawu całego.
Łańcuszek.
Wyłędzi. To wyłędzi.
Dobra. Okej.
Ścinarka.
Dobrze, czyli mamy taką maszynę.
Unboxing trwa już dziesięć minut.
No to co? Adam, nie przenoś tego tutaj, daj to, zostaw tak jak leżało, bo tu jest szkło, można coś potłuc. O. Dobra, okej, czyli co? Możemy teraz w sumie włożyć tę baterię tutaj do naszej pilarki i odpalimy ją bez założenia prowadnicy i nie wciskaj tego.
No i spróbujemy.
Bez założenia prowadnicy i łańcucha. No to próbujemy. Bateria jest włożona, weszła łatwo. Spróbujemy ją jeszcze wyciągnąć.
No ładnie.
Też ładnie wychodzi, wszystko pasuje fajnie.
Jak ślimaczek z nory wychodzi.
Sprzęt, no czuć, że trochę waży. Jest dosyć ciężki. Jeszcze wyciągniemy. Mikołaj, bo kręcisz w stół. Musisz trzymać tak telefon, żeby było widać nas tutaj dobrze razem ze sprzętem całym, a nie kręcisz gdzieś tu blat. Nie o to chodzi. Dobra, otwieramy jeszcze tę pokrywę tutaj.
A ja właśnie chciałam tą pokrywę otworzyć.
Zobaczymy, co tutaj jest.
Chyba silniczek.
O ile nam się uda w ogóle ją otworzyć tak łatwo, bo coś mi tu ona tak łatwo.
Albo miejsce na wejście dla piły.
Zostaw, nie ruszaj. Jeden.
Jeszcze, jeszcze.
Nie wiem, czy
No wiem, jak to się otwiera.
właśnie. Dobra, aha. Czyżby tu jest jakiś zatrzask? Aha, tak, w ten sposób. Czyli mamy tutaj taki zatrzask, który wkładamy w ten tutaj otwór i wtedy zasuwamy to tak. Dobra. Okej. Dobra, tutaj mamy zębatkę napędową. Mamy tu pokrętło, czyli mamy śrubę naciągową od prowadnicy.
A tu mamy cinki.
Do tego to jest łańcuch. Dobrze. Czyli wkładamy tę pokrywę tutaj. Zakręcamy wszystko.
Jak nazwiesz film?
Pilarka.
Unboxing.
Nie, pilarka.
Un unboxing pilarki. Dobra, czyli tak. Tu mamy sprawdzone. Prowadnicy łańcucha nie zakładamy, bo jesteśmy w domu. I zakładamy baterię.
I odpal.
Sprawdzamy działanie hamulca. Hamulec do przodu, stop, do nas. Odpalony. No i coś z-, załączymy tu. Działa.
No działa.
Coś tu wyje. Coś się kręci. Hm. Ciekawe. Tak rusza maszyna z opóźnieniem, czyli jak wciskam przycisk, to dopiero po jakiejś pół sekundzie rusza. Czuć fajny wiaterek tutaj od spodu. Tu widać, że jest dość masywny i duży silnik.
To już koniec tego unboxingu?
Dobra. No to co? Może być koniec unboxingu.
Nie, po...
Dziękujemy. Musimy powiedzieć na koniec, że dziękujemy wszystkim za oglądanie. I czego potrzebujemy?
Fajnego zdrowia.
Fajnego zdrowia?
No.
Dobra, może być fajnego zdrowia. I jeszcze może jakieś łapki w górę?
Łapki w górę.
A sub-, subskrypcje?
No tak.
Subskrypcje, które wylądują tutaj na moim palcu.
Koniec.
Na moim palcu.
Rzuć je na fotel.
I, i, i na pilarkę, na pilarkę rzucę. Tu. Na pilarkę. Ciach.
I tu i zapraszamy na ten kanał jutro jeszcze o dwunastej.
Subskrybujcie i zapraszamy. Dajcie nam, dajcie nam szansę do rozwoju, to będziemy więcej fajnych produktów pokazywać, jak wam się spodoba.
Dobra, pa.
Tak? No to hej, cześć.